Czołem! Z tej strony Maciej Lubowiecki, ja jestem fizjoterapeutą, dietetykiem i trenerem personalnym. A jeszcze jakiś czas temu wyglądałem tak. Teraz na co dzień pomagam moim pacjentom w dojściu do pełnej sprawności, w prowadzeniu jak najdłuższego, najbardziej bezbolesnego, jak najbardziej zdrowego życia. Po ich sugestiach zdecydowałem się również swoją wiedzą dzielić nie tylko lokalnie, ale również globalnie, stąd też pomysł mediów społecznościowych. A teraz pokrótce opowiem Wam, co będziecie mogli u mnie znaleźć. Wszelkie zagadnienia związane z fizjoterapią, dietetyką, treningami, biohackingiem, jak najdłuższym i najlepszym zdrowiem. Mam nadzieję, że będą to rzeczy, które Was zainteresują. Więc niniejszym rozpoczynam swoją nieco większą niż przedtem działalność medialną. Mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie tutaj coś dla siebie. Tymczasem serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach.